Dzień dobry, z tej strony tarocista, ezoteryk Daniel. Kłaniam się nisko i zapraszam na dzisiejszą energetykę dnia. Zobaczmy, co karty Tarota mają w dzisiejszym dniu do przekazania w kwestiach miłości, finansów, pracy i zdrowia. Dzisiejszą kartą dnia jest to karta ósemki buław. Karta zachęca cię do podejmowania rozsądnych decyzji, a nie siedzenie w miejscu. Jeżeli chodzi o kwestie miłosne, mam takie wrażenie, że ta relacja jest relacją pod znakiem zapytania. Wy nie możecie dojść do porozumienia, ale nie potraficie bez siebie żyć. Ty potrafisz się wczuć w każdą sytuację i niesie pomoc innym ludziom, ale sama już w życiu nie dajesz rady. Jesteś osobą, gdzie zawsze dawała komuś ten uśmiech na twarzy. Karta ósemki buław jest to karta takiego strzału Amora. Brakuje ci męża, partnera przy tobie. On w tej chwili może pracować za granicą. Żyjecie w odległości, ale zarabia dobre pieniądze, żeby tobie i jemu żyło się lepiej. Ale pamiętaj, że on w końcu doceni to, co ty dla niego robisz. To jest kwestia czasu. Masz i jesteś osobą o silnym temperamencie. Tylko czasami jesteś osobą, która pogubiła się. Nie wie, którą drogą i ścieżką powinnaś podążać. Ale los do ciebie się jak najbardziej uśmiechnie. I w końcu spędzisz najbliższy czas w gronie rodzinnym, dlatego że masz przy sobie osoby, które chcą i pragną twojego szczęścia. A takie osoby, które tobie zazdroszczą, jak najszybciej pożegnać. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, no to karta ósemki buław jest to karta dobrych wiadomości. Jeżeli ciężko pracujesz, zostanie to ci wynagrodzone. Ale też bardzo dobry czas dzisiaj na podpisywanie umów. Bardzo możliwe, że jeżeli masz jakieś abonamenty, no to mogą natrafić się jakieś promocje korzystniejsze dla ciebie. Ale ósemka buław to jest karta, która mówi o tym, że w końcu przeszkody finansowe pokonałeś, pokonałaś. I z wiarą i nadzieją oczekuj lepszych rezultatów. Co do kwestii zdrowotnej, pokazuje mi się sprawy związane z migrenami, ale też ta karta mówi o tym, że ty jesteś w stanie pokonać każdą chorobę. Nie mam się do czego w dzisiejszym dniu przyczepić co do zdrowia. Jedynym takim minusem to warto by było zwrócić uwagę na żołądek. Ale ta karta mówi o tym, że ty musisz być w głębi serca dla siebie silna. Dlatego, że wiedz o tym, że czeka cię lepsze jutro. Zobaczmy, jakie przesłanie z jednorożców.
I co chcą nam przekazać? A przesłanie poprzednie wcielenia. Uwolnij karmę z poprzedniego życia. Jesteś starą duszą o głębokiej mądrości. Uzdrowienie z poprzedniego życia podniesie twoje wibracje. Pamiętaj o tym, żeby słuchać się swojej intuicji. Nie powielaj tych samych schematów. To, co robili twoi rodzice. Jeżeli panował alkohol, to staraj się wyjść z tego nałogu. Jeżeli palisz, to ja wiem, że tak łatwo nie będzie, ale z czasem uda ci się uwolnić. Tylko trzeba faktycznie w życiu chcieć. Ta karta mówi i zachęca cię, żebyś skupiła się na tym, co jest tu i teraz. Nie wracaj do złych wspomnień, dlatego że te złe wspomnienia mogły być negatywne. Drodzy Państwo, drodzy słuchacze, dziękuję za wysłuchanie tej energetyki dnia. Pozdrawiam bardzo, ale to bardzo serdecznie i życzę przepięknego dnia. I zapraszam do udostępnienia tego filmiku. Tarocista, ezoteryk Daniel.